Cześć, witam Was w drugiej części testu poliftingowego Opla Grandlanda. Jego zmiany liftingowe omówiłem w pierwszej części testu, do obejrzenia której gorąco Was zapraszam, a dzisiaj skupimy się już na teście tego samochodu na drogach publicznych. Na wstępie przypomnę, że to, na co możemy narzekać w przypadku poliftingowego Grandlanda, to dość uboga gama konwencjonalnych jednostek silnikowych. Przypominając, mamy tylko jednego benzyniaka i jednego turbodiesla, w obu przypadkach z mocą maksymalną wynoszącą sto trzydzieści koni mechanicznych. Jeśli ktoś oczekuje większej mocy, to musi zdecydować się na hybrydę typu plug-in, która oferuje albo dwieście dwadzieścia cztery konie i napęd na przód, albo przewspaniałe trzysta koni z napędem na obie osie. W naszej demówce pracuje oczywiście najmocniejsza odmiana z napędem cztery na cztery. Jak ktoś nie pamięta, jakie to czary mary zrobiło dawne P S A, że w samochodzie z napędem na obie osie nie mamy żadnego tunelu środkowego, to przypominam, że tutaj nie mamy wału napędowego. A wszystko za sprawą tego, że przednią oś napędza benzyniak jeden sześć turbo generujący dwieście koni mechanicznych oraz pierwszy silnik elektryczny generujący sto dziesięć koni mechanicznych. Napęd na tylnej osi z kolei pojawia się za sprawą drugiego silnika elektrycznego generującego sto trzynaście koni mechanicznych. Daje to zaletę w postaci braku jakichkolwiek strat przy przenoszeniu napędu, ale jednocześnie przynajmniej trochę uzależnia działanie systemu cztery na cztery od poziomu naładowania baterii. Akumulator względem przedlifta również żadnym zmianom nie uległ. Nadal ma trzynaście i dwie dziesiąte kilowatogodziny pojemności, co w bardzo sprzyjających warunkach może nam pozwolić nawet na przejechanie pięćdziesięciu kilometrów. Jak ktoś nie wierzy, to w opisie tego filmu wrzucam link do testu zasięgu elektrycznego przedlifta, który do dzisiaj pozostawia mnie pod sporym wrażeniem. Jeżeli chodzi o ładowanie, to tutaj również nie ma żadnych różnic. Standardowo samochód wyposażony jest w ładowarkę pokładową o mocy trzy i siedem dziesiątych kilowata, którą za dopłatą tysiąc pięćset złotych możemy podwyższyć do mocy siedem i cztery dziesiąte kilowata. Gdybyśmy więc mieli słabszą ładowarkę i ładowali auto z gniazdka domowego od zera do stu procent, to czas ładowania zająłby nam około siedem i pół godziny. Mocniejsza ładowarka i skorzystanie z wallboxa skraca ten czas do około dwóch godzin. Co też istotne, inaczej niż na przykład w Mitsubishi Outlanderze P H E V, gniazdko do ładowania ma swój osobny zamek, tak więc nie musimy się martwić, że podczas ładowania jakiś złośliwy sąsiad może nam podejść do samochodu i go od prądu odpiąć. O czym też należy pamiętać, to fakt, że hybrydowy Grandland ma mniejszy kufer niż odmiany w pełni spalinowe. Przez akumulator pod podłogą bagażnika takowy kurczy się z pięciuset czternastu do trzystu dziewięćdziesięciu litrów. Pod podłogą znajdziemy przegrodę na kable do ładowania, niestety wyłożona jest twardym plastikiem, który jak widzimy lubi się rysować, a obok mniejszy schowek na, nie wiem, złożoną torbę na zakupy na przykład. Niestety jest to kolejny Grandland, w którym nie widzimy dźwigien do opuszczania oparć kanapy z poziomu bagażnika, natomiast cieszę się, że widzimy tutaj otwór do przewozu długich przedmiotów, na przykład nart. Mamy jedną lampkę oświetlającą przestrzeń po lewej stronie i dwa haczyki na reklamówki.
We wnętrzu różnice względem odmian spalinowych to pulpit do podglądania statystyk i zarządzania ładowaniem oraz wskaźnik informujący o poziomie naładowania baterii, czy też animacja do podglądania przepływu energii. Różnice odczujemy też na stacji benzynowej, bo do otwarcia klapki wlewu benzyny musimy użyć przycisku w konsoli centralnej. I to tyle gwoli przypomnienia najważniejszych technikaliów, tak więc sprawdźmy, jak się tym jeździ. Szczerze chciałbym Wam zacząć snuć opowieść o niezwykłych przeżyciach, jakie spotkały mnie za kierownicą tego samochodu, ale sam nie przeżywam już aż takiego zaskoczenia, bo doskonale pamiętam, że gdzieś już to wszystko widziałem. Prawda jest taka, że choć z zewnątrz i wewnątrz ten model zmienił się dość zauważalnie, tak w prowadzeniu to nadal dobry, doskonale znany Grandland. Dwie cechy, które determinują cały pojazd, to typowo francuska, fenomenalna wręcz jakość filtrowania nierówności oraz nad wyraz imponujące parametry silników. Sumaryczny moment obrotowy wynosi tutaj pięćset dwadzieścia niutonometrów, które dosłownie katapultują nas do setki w sześć i jedną dziesiątą sekundy. Nie ma tu więc absolutnie żadnej mowy o jakichkolwiek niedoborach elastyczności czy dynamiki, bo to auto ma naprawdę solidny zapas mocy zarówno spalinowej, jak i przede wszystkim elektrycznej.
zero sto, ale na wyładowanej baterii. trzy, dwa, jeden.
Niestety jednak, tak jak w przypadku przedlifta, tak i teraz trochę kręcę nosem na brak w cenniku jakiegoś rasowego pakietu Sport. Przy tego typu parametrach ażby się prosiło o zaoferowanie w opcji usztywnionego zawieszenia i pakietu stylistycznego, który jednak zmieniałby coś więcej niż tylko felgę, nakładki na pedały i pakiet Black. To auto robi setkę w sześć sekund. Tutaj spokojnie można by zaoferować jakieś agresywne zderzaki, wyraźnie zarysowany dyfuzor czy bardziej wyeksponowany spoiler, a tego wszystkiego niestety nadal w Grandlandzie nie uświadczymy. To samo tyczy się usztywnionego zawieszenia. Przy tej mocy naprawdę chciałoby się traktować ten samochód jak rasowego sportowca, a jednak seryjne zawieszenie, które przy okazji jest jedynym, jakie Opel oferuje, niestety zdecydowanie bardziej nastawione jest na komfort. Do tego możemy dołożyć jeszcze układ kierowniczy, który jest bardzo mocno wspomagany, co znacząco ułatwia wszelkie operacje manewrowe, ale jednocześnie brakuje mu bezpośredniości i większego angażowania kierowcy w prowadzenie. W konsekwencji zapędy do szarżowania po zakrętach są bardzo szybko studzone, a człowiek niesamowitą moc stara się wykorzystać głównie do zaskoczenia innych kierowców na światłach. Bo faktem jest, że Grandland to nadal jeden z najbardziej niepozornych sleeperów, jaki obecnie możemy kupić w salonie.
Elegancko, ekspresowo, no i fajnie.
Ośmiobiegowa przekładnia hydrokinetyczna pracuje z wręcz aksamitną płynnością i na ogół bardzo dobrze dogaduje się z pracującym pod maską benzyniakiem. Jedyną uwagę można mieć do gwałtownych przyspieszeń, bo kickdown poprzedza dość zauważalna chwila zawahania skrzyni. Przejście w tryb sport trochę ratuje sytuację, ale i tak smuci mnie, że na kickdown czeka i silnik spalinowy, i silniki elektryczne.
I teraz sprawdzimy sobie sto, sto czterdzieści, trzy, dwa, jeden.
Ok. I teraz osiemdziesiąt, sto dwadzieścia, trzy, dwa, jeden.
Na plus zaliczymy świetne wyciszenie silnika spalinowego, bo jeżdżąc w trybie hybrydowym nieraz nie byłem w stanie określić, czy silnik ten pracuje, czy jedziemy wyłącznie na prądzie. No ale takiego plugina kupujemy nie tylko po to, aby często zawstydzać innych kierowców na światłach, ale również po to, aby wiele codziennych tras pokonywać wyłącznie na elektrykach. I tutaj Grandland nas nie zawiedzie. Mamy tutaj dwa silniki elektryczne, każdy z nich oferuje sensowne okolice stu dziesięciu koni mechanicznych, przez co nawet masa własna na poziomie ponad tysiąc osiemset kilogramów nie przeszkadza w naprawdę sprawnej jeździe wyłącznie na prądzie. Bez wsparcia spalinowca jesteśmy w stanie pędzić nawet do stu trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę, choć co oczywiste, częste przekraczanie prędkości stu kilometrów na godzinę skutkuje znaczącym zmniejszaniem zasięgu elektrycznego. Jeżdżąc po autostradzie dobrze jest sobie przejść w tryb hybrydowy, aby prąd zostawić na późniejsze śmiganie po mieście. Gdy wyładujemy akumulator, to silniki elektryczne nadal dość często próbują przejmować pałeczkę napędzania samochodu. W trybie hybrydowym spalinowiec wkracza do gry ze sporym spokojem i pracuje bez odczuwalnych wibracji, przez co nie zaburza spokoju, jaki panował podczas jazdy wyłącznie na prądzie. Przykładowo teraz śmigamy sobie w spokojnej trasie pozamiejskiej, mam tam sześćdziesiąt kilometrów na godzinę i widzę, że naprawdę bardzo często silnik jest wyłączany, co skutkuje też tym, że średnie spalanie po dwudziestu kilometrach to cztery i pół litra. I zwróćmy uwagę, startowaliśmy z wyładowaną baterią. Jak na taką masę i taki rozmiar robi wrażenie. Sytuacja nieco się zmienia, kiedy przejdziemy w tryb sport, bo wtedy benzyniak odpala się znacznie częściej, układ kierowniczy delikatnie się usztywnia, a skrzynia utrzymuje wyższe obroty silnika i akcentuje zmiany biegów. Niemniej tak jak w przypadku przedlifta, tak i w polifcie tryb sport do Grandlanda mi osobiście w ogóle nie pasuje. Ten model to nadal taka komfortowa kanapa, która w razie potrzeby potrafi zawstydzić nawet właścicieli aut marek premium, ale do szarżowania zachęca z równą skutecznością, co obecne ceny paliw na stacjach. Grandland zdaje się szeptać nam na uszko: zrelaksuj się, delektuj się komfortem, spokojem i ciszą, i to nawet przy pokonywaniu nierówności na osiemnastocalowych alufelgach. A jak chcesz poszaleć, to niby też dam Ci taką możliwość, ale no weź, że wariacie, odpuść gaz, nie widzisz, że do zakrętu dojeżdżamy? Niemała masa własna ma swoje pozytywne konsekwencje na autostradzie, gdzie Grandland jest bardzo solidnie dociskany do asfaltu. To w połączeniu z dużą mocą trochę zaburza odczucia co do prędkości. Często myśląc, że jedziemy sto czterdziestką, w rzeczywistości jesteśmy bliżej sto siedemdziesiątki. I w takich warunkach tylko jedna rzecz może nam przeszkadzać, a mianowicie zbiornik paliwa. Zbiornik paliwa został zmniejszony z pięćdziesięciu trzech do czterdziestu trzech litrów, co w połączeniu z niemałą masą własną znacząco zmniejsza autostradowy zasięg na jednym baku. Jak ktoś teraz burknął pod nosem, że plugin to nie jest samochód na autostrady, a bardziej na bujanie się wokół komina, to szybko zwrócę uwagę, że prędkość maksymalna tego samochodu to dwieście dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. Dla porównania konkurencyjny Outlander P H E V przestaje przyspieszać przy stu siedemdziesięciu.
Zużycie paliwa najbardziej zależy od tego, jak często będziecie ładowali auto prądem. Jak codziennie przejeżdżacie okolice czterdziestu kilometrów, to najpewniej cały ten dystans będziecie przejeżdżali wyłącznie na prądzie. Jeśli jednak dziennie musicie pokonywać sto kilometrów, to w zależności od waszego stylu jazdy auto będzie wam zużywało od trzech do okolic sześciu litrów na setkę. Im większe dystanse będą was dzieliły od ładowania do ładowania, tym większe będziecie mieli zużycie paliwa. Co tu dużo mówić, plugina, szczególnie przy obecnych cenach benzyny, zdecydowanie warto możliwie jak najczęściej podpinać do prądu.
Pomiar zużycia energii przy dziewięćdziesięciu z górki. Na początku testu średnie zużycie to sześć i dwie dziesiąte litra na sto kilometrów. I na koniec testu średnie zużycie to pięć i jedna dziesiąta litra na sto kilometrów. Pomiar spalania przy dziewięćdziesięciu pod górkę. Na początku testu średnie zużycie to zero litrów na sto kilometrów. Jedziemy wyłącznie na silniku elektrycznym, ale zaraz pewnie, jak widzimy, przejdzie na spalinowy. I na koniec testu średnie zużycie to pięć i siedem dziesiątych litra na sto kilometrów. Pomiar zużycia paliwa przy stu czterdziestu z górki. Na początku testu średnie zużycie to jedenaście i siedem dziesiątych litra na sto kilometrów. I na koniec testu średnie zużycie to osiem i dwie dziesiąte litra na sto kilometrów. I pomiar zużycia paliwa przy stu czterdziestu pod górkę. Na początku testu średnie zużycie to dziewięć i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów. I na koniec testu średnie zużycie to dziewięć i dwie dziesiąte litra na sto kilometrów. Chciałem Wam pokazać, jak wygląda zużycie energii z całej trasy z Katowic do Szczyrku, ale niestety w połowie zresetowałem wskazanie, więc mogę Wam tylko powiedzieć, że z połowy trasy z Katowic do Szczyrku średnie zużycie na pustej baterii to pięć i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów. Tu bardziej szczegółowo z jeszcze trochę dłuższego dystansu, sześć i dwie dziesiąte litra na sto kilometrów i niecała kilowatogodzina na sto kilometrów. I teraz droga powrotna ze Szczyrku do Katowic. Tutaj udało się jechać trochę spokojniej, tak więc spalanie też wygląda obiecująco. Średnie zużycie to pięć i siedem dziesiątych litra na sto kilometrów, a tutaj jeżeli spojrzymy na zużycie energii, to widać, że mimo tego, że akumulator był rozładowany, to też trochę tego prądziku auto podjadywało. No tutaj mam akurat pięć cztery, bo on to liczy chyba od uruchomienia, tutaj zresetowałem kawałek później. A tutaj mamy podgląd zużycia paliwa z całego naszego testu. Przejechaliśmy trochę ponad trzysta kilometrów. Średnie zużycie to sześć litrów na sto kilometrów. Przy czym chciałem podkreślić, że baterię mieliśmy naładowaną na osiemdziesiąt procent i auto było ładowane tylko na samym początku, bo no, nie znalazło się w samochodzie ładowarka, więc ja tego auta nie ładowałem, czyli pierwsze, ja wiem, trzydzieści pięć kilometrów przejechałem na prądzie, resztą, resztę w trybie hybrydowym i średnie zużycie z takiego użytkowania widzimy tutaj na ekranie. Równe sześć litrów na sto kilometrów. Według mnie jest to naprawdę dobry wynik.
Na koniec pozostawiłem dwie rzeczy, które akurat średnio przypadły mi do gustu. Pierwsza to brak autoholda, przez co na światłach musimy cały czas trzymać wbity hamulec. Druga to łopatki za kierownicą, które przy włączonym silniku spalinowym służą do zmian biegów w skrzyni automatycznej, ale podczas jazdy na prądzie pełnią funkcję wyłącznie dekoracyjną. Ucieszyłbym się, gdyby takowe służyły do zmiany poziomu rekuperacji energii, który tutaj akurat jest tylko jednostopniowy, uruchamiany przez przejście lewarkiem w tryb brake.
Ok, proszę Państwa, wiekopomna chwila. Będziemy sprawdzali pierwszego Opla w próbie hamowania awaryjnego i jest to oczywiście Opel Grandland. Sprawdzimy, jak w dawnym koncernie P S A działa hamowanie z wykrywaniem pieszych. Oczywiście na moim przykładzie. Ruszam się do przodu. Trochę, trochę małżonka, trochę samochód, więc powtórzymy to. Ta kolońska i szlugi. Wejdę pod koła po raz drugi. Wow, auto zahamowało i to z takim odstępem. Ale możesz, kochanie, zahamować, dziękuję. I ruszamy pod maskę, idę normalnie, nie macham rękami przesadnie, no kurde, chyba mam nowego faworyta. Myślałem, że koncern Hyundai i Kia są debesiakami pod tym względem, a tu widzimy, no grupa P S A wcale nie spała, lekcję odrabiała bardzo skutecznie, no i nie wiem, czy to widzicie, ale na razie żadnych uwag, a wcale rękami nie macham, wcale pajacyka nie udaję, bo mi to niektórzy zarzucali na TikToku szczególnie. Jakby się nie widzieli, mam TikToka. Nowy dzień, nowy ja, nowa sytuacja na drodze. No i samochód zahamował, proszę Państwa, no zobaczmy, no. Nawet go nie dosięgnę kopniakiem, no. Mój bucik jest krótko, ale jednak przed grillem. Więc kurczę, no pełen uznania stwierdzam, że naprawdę ten samochód działa zgodnie ze sztuką. Hamuje tak jak należy. On wcale nie ma na pokładzie wszystkich systemów, jacy są, ale to, co jest wymagane przez Unię Europejską, działa naprawdę zgodnie ze sztuką. I teraz sprawdźmy, jak to wygląda moimi oczami. Ja jestem Eco-driver, który zaczyna wchodzić pod maskę. No i zobaczcie, sam się zatrzymał. Bellissima. Opel. Wir lieben Autos und wir lieben ludzi, którzy wchodzą przed maskę.
No i tak w trzech słowach o oświetleniu. Tutaj akurat mamy podstawowe oświetlenie L E D owe, które nie ma samopoziomowania. Jeżeli chodzi o regulację wysokości, to musimy robić to manualnie. No i one są dokładnie takie, jakby się można spodziewać. Czyli no, na pewno świecą dużo lepiej od normalnych żarówek, ale z drugiej strony, szczególnie jeżeli spojrzymy na światła drogowe, to jednak trzymają znacznie niższy poziom niżeli Intelliluxy, które widzieliśmy na przykład w Oplu Insignii. To samo dotyczy się szerokości świecenia wiązki. Jak widzimy, tutaj nie mamy statycznego doświetlenia zakrętów, a to robiło na mnie gigantyczne wrażenie w przywoływanej już Insignii. Tym samym, no z jednej strony trudno się czepiać, ale z drugiej strony odczuwam niedosyt, no bo widziałem już coś dużo lepszego w tym koncernie, w tej marce i po prostu gdybym sam kupował Grandlanda, to zwyczajnie nie chciałbym pominąć tej opcji w konf-, w konfiguratorze. Zobaczcie mój test Opla Insignii i doskonale będziecie wiedzieli, o co chodzi. No i jeszcze zerknijmy na oświetlenie kabiny. Otwieramy tylne drzwi i wydaje się naprawdę nieźle, no bo widzimy sporo światła i chociaż nie mamy tutaj L E D ów, a zwyczajne halogenowe, halogenowe żaróweczki, no to jednak trudno się czepiać, no bo jak sami widzicie, ilość światła jest naprawdę w porządku, wręcz zaskakująco dobra, szczególnie jak na tą technologię oświetlenia. Mamy tutaj dwie naprawdę mocne żaróweczki, więc tutaj naprawdę trudno się czepiać. Natomiast pewien niedosyt odczuwam, jeżeli chodzi o oświetlenie ambient, bo tutaj widzimy tylne drzwi, no i żadnego oświetlenia nie widzimy. W przednich drzwiach widzimy listwę, która sobie biegnie przez boczek i oświetlenie schoweczka, ale niestety to jest tyle. Tutaj jeżeli chodzi o deskę rozdzielczą,
No, żadnego podświetlenia, podświetlenia ambient nie widzimy. Jeżeli chodzi o podsufitkę, tutaj również żadnych takich ekstrasów nie ma. Tak więc no, odczuwam delikatny niedosyt, szczególnie patrząc na bliźniaka konstrukcyjnego, czyli Peugeota trzy tysiące osiem. Niestety jednak, jak widzimy, kamera cofania nadal pozostała dokładnie taka, taka sama jak w przedlifcie, czyli mamy tutaj udawaną kamerę trzysta sześćdziesiąt, taka, która nakłada obraz dopiero gdy przejedziemy jakiś fragment. No i kamerę cofania, która nie jest najwyższej jakości, rozdzielczość trochę kuleje, szumów jest dość sporo, więc powiedzmy, że ujdzie, chociaż szkoda, że akurat przy okazji liftingu Opel nie chciał nic tutaj zmienić.
W przypadku Opla cennik wydaje się być nieco ciekawszy niż u jego najbliższych konkurentów, bo jest on rozbudowany o kilka naprawdę interesujących ekstrasów. Możemy tutaj domówić choćby ergonomiczne fotele A G R, wentylację foteli z przodu, czy asystenta jazdy nocnej Night Vision, czyli taki noktowizor z obrazem w cyfrowych zegarach. Niestety wraz z tymi zaletami idą też pewne wady. Od pierwszej części testu kwoty, które widzimy w cenniku, podskoczyły o dziesięć tysięcy złotych. Teraz najtańszy Grandland jeden dwa Turbo sto trzydzieści koni z manualną skrzynią biegów wiąże się z wydatkiem minimum sto trzydzieści osiem tysięcy złotych. Dopłata do automatycznej skrzyni biegów wynosi dziesięć tysięcy złotych, a najtańsza hybryda typu plug-in to wydatek minimum dwieście sześć tysięcy złotych. Nasza przewspaniała odmiana trzystokonna to już minimum dwieście dwadzieścia sześć tysięcy złotych. Jedyne, co nam tutaj może otrzeć łzy, to fakt, że startuje ona od drugiej wersji od góry, czyli Business Elegance. Z jednej strony nikt tej kwoty nie określi jako niską, ale z drugiej strony na Otomoto znajdziemy Grandlandy jeden dwa, które w najwyższej wersji przebijają spokojnie sto siedemdziesiąt tysięcy złotych, a nie mają ani cztery na cztery, ani hybrydy typu plug-in, no i przede wszystkim nie gwarantują nawet namiastki emocji, jaką gwarantuje jazda tymże zespołem napędowym. I taki jest właśnie nowy Grandland A W D Plug-in Hybrid.